Cześć, jesteśmy uczniami klasy drugiej D z gimnazjum nr 7 w Gorzowie Wielkopolskim. W ramach projektu przygotowaliśmy spot pokazujący, jakim zagrożeniem może być zjawisko cyberprzemocy.
Czym jest cyberprzemoc? Cyberprzemoc to inaczej przemoc z użyciem mediów elektronicznych, przede wszystkim internetu i telefonów komórkowych.
Dziś prawie każdy z nas nie ma już telefonu, a mały komputer z dostępem do sieci. Przestaliśmy do siebie dzwonić, komunikujemy się przez czaty, Facebooki i tym podobne.
Jesteśmy mistrzami w mazianiu palcem po ekranie, ale czy potrafimy bezpiecznie korzystać z nowoczesnych technologii?
Problem cyberprzemocy dotyczy głównie nas, dzieci i młodzieży. W Polsce doświadcza go ponad połowa młodych internautów.
Do cyberprzemocy zalicza się m.in. wyzywanie, straszenie, poniżanie kogoś w internecie lub przy użyciu telefonu.
Obejrzyj spot i zastanów się, zanim poniżysz lub wstawisz obraźliwy film lub czyjeś zdjęcia w sieci.
Kretynie.
Ty śmieciu!
Frajer.
Debil.
Idioto!
Ty gnoju!
Twoja stara!
Ty wylewie.
Nie wyzywaj.
Nie obrażaj.
Nie mów mi, jak mam żyć.
Nie hejtuj!
Miej serce.
Czy twój komentarz jest warty mojego życia?